Panie Marszałku, Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Senatorze, chodzi mi o te, te zgłaszanie do inspekcji weterynaryjnej, sanitarnej i tak dalej.
W granicach rozsądku oczywiście.
Koszty uzyskania wszel-, wszelkiego rodzaju pozwoleń i tak dalej mogą być wyższe niż zysk <clears throat> wynikający ze sprzedaży nawet do kwoty dziesięciu tysięcy. Czy w związku z tym nie należałoby także pomyśleć czy o jakimś innym tutaj rozwiązaniu, a mianowicie obowiązku oczywiście wypełniania warunków, jednak zwolnienia z, ze, <clears throat> ze zgłoszenia i, czy, czy zgłoszenie takie, że, że powiedzmy do samej kontroli, a nie, a nie uzyskania odpowiednich zaświadczeń, bo te koszty y, są znaczne. Chociażby y, jakieś koszty, zwłaszcza koszty weterynaryjne, to jest, to są dosyć y, wysokie kwoty. No oczywiście tutaj ja nie mówię o jakichś, nie wiem, tych książeczkach sanepidowskich czy coś, no bo to jest sprawa oczywista, ale inne chyba te przepisy również, panie senatorze, też, które obecnie obowiązują, nie przewidują, nie są przystosowane do tak małej skali produkcji. One, one jakby są dla większych producentów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę, panie senatorze.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Senatorze, na początku powiedziałem, że projekt tej ustawy zmierza do umożliwienia rolnikom nieodpłatnej i odformalizowanej produkcji i sprzedaży produktów przetworzonych. Niestety musi to być też zgodnie z regułami dotyczącymi bezpiecznej żywności, bezpiecznej produkcji i bezpiecznej żywności. Stąd yy, powiedziałem też w innym miejscu, że muszą być spełnione wymogi weterynaryjne w przypadku produktów pochodzenia zwierzęcego i wymogi sanepidowskie w wypadku produktów pochodzenia roślinnego. Z tym, że powinny te przepisy czy zobowiązania być uproszczone, ponieważ pewno rolnik w gospodarstwie, w kuchni, niekiedy w własnej kuchni, no nie będzie mógł spełnić pełnych wymogów weterynaryjnych czy sanepidowskich. Pan minister rolnictwa, który jest obecny na sali, który udzielił tej ustawie poparcie, pewno wyjaśni nam tą konieczność dążenia w przypadku tych produktów zawartych w tej ustawie, czy możliwych do zaproponowania na rynku tą ustawą. No te warunki jednak w rozporządzeniach muszą być, czy powinny być uproszczone. Proszę zatem to pytanie zadać potem panu ministrowi. Pan senator pewno wie, że jest tu szereg rozporządzeń od unijnych poprzez rozporządzenia ministra rolnictwa i rozwoju wsi, które dotyczą tych warunków, o które pan senator pyta.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Z pewnością pan senator Wojciechowski skorzysta z pańskiej sugestii i nie omieszka zapytać ministra. Więcej pytań nie ma. A, przepraszam, pan senator Jurcewicz, bardzo proszę.
Bardzo krótkie pytanie, panie marszałku.
Stanisław.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Jeszcze raz, bo nie dosłyszałem. Czy dobrze zrozumiałem, że ta ustawa jest bardzo oczekiwana? Zresztą w tym mnie chyba upewnił pan senator Bierecki. I czy nie odnosi pan wrażenia, że niektóre pytania są za, a nawet przeciw?
Nie, nie odnoszę takiego wrażenia, panie senatorze. <laughs> Dziękuję, panie marszałku, przepraszam.
Pytania powinny dotyczyć spraw merytorycznych, a nie formalnych, a to pytanie mieściło się w tej kategorii.
Nie, nie, ja spróbuję odpowiedzieć tak mimo wszystko. Pracujemy nad tą ustawą. Jest to nasza ustawa. Pewno będziemy wprowadzali poprawki. Te wątpliwości są jak najbardziej uzasadnione. Chętnie się pochylimy na Komisji Rolnictwa nad wątpliwościami. Natomiast to prawda, przynajmniej z tych sygnałów, które dotarły do mnie, ta ustawa po prostu w, w, na wsi jest bardzo potrzebna. I to prawda, że myśmy przecież pierwotnie, gdzieś w maju chyba dwa tysiące dziesiątego roku, w poprzedniej kadencji pracowali nad podobną ustawą, bardzo podobną ustawą. Wtedy pan senator Piotr Głowski i grupa senatorów dokończyła właściwie w Senacie pracę nad, nad tą ustawą. Ale niestety w procesie legislacyjnym ta ustawa ugrzęzła, nie zakończyła biegu w Sejmie.